Witam wszystkich na kanale Marek Zimny, tutaj jak zwykle Marek Zimny. W dzisiejszym odcinku, z racji tego, że jest niedziela, a ja nie mam żadnego gotowego materiału, będzie dość prosty odcinek, przynajmniej dla mnie, czyli kolejny mini pokaz. Z tego, co widziałem po wyświetleniach i łapkach w górę, te filmy w miarę wam się spodobały, więc mam nadzieję, że i ten się spodoba. A teraz chyba za bardzo nie mam co mówić, poza tym, że no dawno nie było żadnego filmu, głównie dlatego, że i mam już szkołę, liceum i no i ogólnie nauka, niestety. Ale przynajmniej mam dla was niespodziankę w postaci jakby mojego pierwszego intro na film. Zaraz je zobaczycie, mam nadzieję, że się wam spodoba. A teraz bez zbędnego przedłużenia przejdę do rzeczy. Na sam początek może jeden z moich ulubionych przedmiotów z tej mojej małej kolekcji, a jest to tak zwany Święty Graal, a przynajmniej przeze mnie tak nazywany, z emblematem wojsk lotniczych III Rzeszy Luftwaffe. Co do autentyczności tego, praktycznie nie jestem pewien, czy jest to autentyk. No ja to uważam za autentyk, ale kto tam może to wiedzieć? Musiałbym się spytać jakiegoś specjalisty bardziej. No, jest to całkiem fajny, chyba mosiężny kielich, z którego można sobie pić. Całkiem fajne. O, tak o wygląda, jakby ktoś się zastanawiał. Z tego kielicha pił kiedyś Jezus Chrystus. Tak było. Nie zmyślam. Dobra, bo mnie zaraz jeszcze jakąś herezję tutaj posądzą. Lecimy dalej. Następnym przedmiotem jest, w zasadzie są klamry od pasów. Z pasem także. Taki fajny, skórzany pas. Co do pasa, jestem pewien, że jest on kopią, ponieważ wątpię, żeby tak pas ładnie przetrwał przez tyle lat, 80 lat ponad, przetrwał w tak dobrym stanie. Poza tym ma tutaj jakąś nazwę, polską nazwę, skóra 100%. No. Ale jako takie na przykład do rekonstrukcji dobry. Co do klamr, być może są autentyczne. Co do tej, tutaj nie jestem pewien, do jakiej służby mogła należeć. Być może służyła do Narodowo-Socjalistycznego Korpusu Motorowego, czyli takiej organizacji, która podlegała NSDAP.
Albo po prostu do Wehrmachtu. Kto wie, chociaż wątpię, że jest to Wehrmacht, ponieważ nie ma napisu Gott mit uns, a takie zwykle były przez całą wojnę w służbie Wehrmachtu. A ten należy do SS. Co widać po czaszce, jakiś tam napis, nie umiem go rozszyfrować, ponieważ nie wiem, czemu oni mają takie pismo na tych paskach, na tych wszystkich innych rzeczach. Oni mają tak tragiczne pismo, gorsze niż moje pismo, a to trzeba być wyjątkowym. Lecimy dalej. Następny jest taka odznaka, jakby przypinka. Nie wiem, czy cokolwiek widać tutaj. No niestety jest w dość kiepskim stanie. Tutaj była taka wiecie, przypinka, że się przypinało gdzieś tam. Nie mam pojęcia w sumie, za co on jest, bo ciężko w sumie cokolwiek znaleźć nawet na internecie co do tego. Być może jakbym poszukał bardziej, to pewnie bym coś znalazł. Jest on za maj 36 roku. Sam go nawet kupiłem, więc jest sukces, bo większość tych przedmiotów to ja dostałem w prezentach. Ale no, myślę, że to może być nawet autentyk, patrząc na stan tej jakby odznaki, przypinki. Nieważne, wyglądało na tak o, jakby ktoś się zastanawiał, tu taki orzełek, pewnie go nawet nie widać zbytnio, bo albo nawet i widać, taki jakiś młotek. Kij wie, co to jest w ogóle. Dalej. A czekaj, ten pas też sobie tu przełożę, bo jest to zapalniczka. Taka fajna. Też w stylu Luftwaffe, jakby się ktoś zastanawiał, po czym poznać, że coś jest z wojsk lotniczych, lądowych czy morskich, to tutaj mam nadzieję, że Marek montażysta pokaże wam, jakie są różnice między tymi orzełkami. Ale niestety ta zapalniczka, mimo mojej ulubionej fajności takiej jakby, jest kopią, ponieważ jak się to wyjmie właśnie, to są tutaj napisy po angielsku w stylu trzymać z dala od dzieci. Szkoda, bo fajne, nie powiem. Niestety za bardzo nie działa, bo w sumie kolega mi popsuł. Ale myślę, że jakby się dało jeszcze naprawić, to mogłaby nawet palić. Śmieszna byłaby sytuacja, kiedy ktoś prosi cię, abyś dał mu ognia, a ty wyciągasz taką zapalniczkę. Ciekawe, jakby to musiało wyglądać. No musiałoby być to co najmniej ciekawe przeżycie.
Dalej jest, jakby to powiedzieć, taka przypinka nazywana korpusówką. Była to taka jakby taka odznaka na kołnierzach. Mam nadzieję, że pokażę jakieś zdjęcie, żeby to... Marek montażysta musi pokazać zdjęcie, chyba że jest zbyt leniwy. Jak to mogło wyglądać. Jest to taka przypinka na kołnierz, co nie? I chodzi w niej o to, że miała ona odróżnić poszczególne rodzaje wojsk. Mieliśmy takich przypineczek, można powiedzieć, takich korpusówek sporo w Wojsku Polskim, szczególnie w drugiej RP. I ta odznaka miała odróżniać wojska łączności. Sam osobiście na... Kurczę blade. Sam osobiście myślałem, że jest to jakaś odznaka Hitlerjugend, bo jest taki piorunek. No ale najwidoczniej się niestety myliłem, a już myślałem, że mam kolejną fajną niemiecką rzecz. Niestety. To taka ciekawostka. Dalej, dość rzadka rzecz. Jest to połowa medalu. Medalu za walkę wręcz. Wygląda on mniej więcej tak. Coś tam w ogóle widać? Coś widać, coś widać. No, zapłaciłem za niego spore pieniądze. Nie wiem, czy on jest tyle wart. Jest to wariant brązowy. Tak myślę. Chyba że jestem daltonistą, to nie widzę. Myślę, że jest to on autentyczny. Dostawali go głównie żołnierze za walkę wręcz. I to chyba tylko w którychś tam latach wojny. Na pewno chyba nie od początku wojny. Tego mogę być chyba pewien. Jeżeli się mylę, to wiecie, możecie mi poprawić w komentarzach. Jakby jest nas całkiem sporo. Jest to no, całkiem ciekawa rzecz. Szkoda tylko, że połowa. Niestety. Tu jakby co jest taki właśnie orzełek, coś tam widać, bagnet i granat. Całkiem, całkiem ciekawe. Dalej mamy napierśnik żandarmerii polowej w zasadzie w całej trzeciej Rzeszy. Były to takie napierśniki, mam nadzieję, no mniej więcej były tutaj. Mam nadzieję, że no Marek montażysta musi się w tym filmie postarać i pokazać, jak to wyglądało. To było zawieszone na takim łańcuszku, wygląda to tak z tyłu. Taka skóra taka jest fajna, fajna, nie? I jest także napis Feldgendarmerie. Wiem, że czyta się to inaczej.
Jest to też ciekawe. Nie mam pojęcia, czy to jest autentyk, czy nie. Musiałbym się spytać kogoś bardziej doświadczonego w tym. Jestem zbyt młody i zbyt głupi, aby to wiedzieć. Ale jest to chyba jedno z większych rozmiarów rzecz takich mniejszych rzeczy, które właśnie posiadam. Dalej mamy... To możecie nie wiedzieć, czym jest, a są to patki kołnierzowe. Były to patki kołnierzowe oficerskie wojsk lądowych, Wehrmachtu, w jednostkach górskich Gebirgsjäger. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Nie zamierzam o tym zbytnio opowiadać, ponieważ też się zbytnio na tym nie znam. A jeżeli ktoś by chciał poznać historię, jak to było z tymi patkami na kołnierzach, wiem jedynie, że te są starszego typu, bo mają jeszcze taką jakby sztywną podkładkę właśnie. Gdzie lecisz? Jeżeli ktoś chce poznać większą historię, jak z tymi patkami kołnierzowymi było, to zapraszam, mam nadzieję, że jest link w opisie na film z kanału Widma Historii, gdzie on właśnie opowiada, ten gościu z tego kanału opowiada w dość starym filmie o tych różnych insygniach i jak to wszystko wyglądało. Ja powiem jeszcze tylko tyle, że żeby odróżnić, jakie poszczególne jednostki były, bo tych kolorków w III Rzeszy było całkiem sporo, nie tylko w III Rzeszy. W ogóle armia niemiecka uwielbia te swoje kolorki, różne barwy, stylizacje i łatwo poznać po tych tutaj kolorkach, tych takich zielonkach, takich sznureczkach. Poznać idzie po tym, że właśnie to jest taki jakby ciemnozielony, coś takiego. Można je pomylić z policją w NRD, bo jak widziałem na zdjęciach są podobne do siebie. Mam nadzieję, że sam nawet nie pomyliłem. No, jest to całkiem ciekawy temat, interesujący. Dlatego dobra. Tak one wyglądają, się prezentują. Czy to jest autentyk, czy nie? Wątpię, że to jest autentyk. Bo czy tak by przetrwały do dzisiejszych czasów? Kto wie? Może. Dalej mamy taką jakby ozdóbkę z SS. Czyli jak wiadomo organizacji paramilitarnej w III Rzeszy, Schutzstaffel, sztafety obronne. Jest to jakby taka przypinka, nawet za bardzo nie wiem, do czego to miało się przyczepiać.
I jest tutaj także dewiza, takie jakby motto SS. Nie mam pojęcia, jak to się czyta. Wiem, że chyba... Nie, w sumie nawet nie znam. Mam nadzieję, że... No, Marek, montażysta, musi wam tutaj pokazać, jakby kogoś interesowało, co to było za motto, jak ono się czytało i w ogóle. Bo Marek z tego filmu, którego teraz <coughs> widzicie, to leniwa, tłusta świnia, której nie chciało się nic sprawdzić. Jest to, no mimo wszystko takie ciekawe też znalezisko, jakby taki, można powiedzieć, tutaj jest czaszeczka, typowy symbol SS, tak zwany Totenkopf. Takie fajne kółeczka, można tym sobie kręcić. Jakby kogoś zainteresowało. Nie wiem, nie znam się. I ostatnią rzeczą na dzisiaj jest medal z Luftwaffe. Był to medal, chyba jak tutaj widzę, srebrny albo brązowy. Nie wiem. Chyba srebrny, no. Nie wiem, czy ja jestem daltonistą? Widać, że to jest srebrne czy brązowe? Nie no, chyba tak głupi nie jestem, że nie rozróżniam koloru brązowego i srebrnego. Tak czy siak, srebrny oznaczał, że jest to medal drugiej klasy, a brązowy ze trzeciej klasy. Czyli wiadomo, brązowy ten najgorszy, trzecie miejsce i ogólnie te sprawy. Jest to medal pilota obserwatora Luftwaffe. I szczerze mówiąc, na Wikipedii, z racji tego, że nie chciało mi się gdzie indziej szukać, znalazłem dość dziwną notatkę na ten temat tego medalu, iż jest to medal, który dostawali piloci, głównie, znaczy może inaczej, członkowie Luftwaffe, którzy dostali, albo nawet nie członkowie Luftwaffe, którzy, no, dostali już medal pilota i obserwatora. Tutaj macie zdjęcia, które znalazłem, jak te medale mogły wyglądać. I oni wtedy chyba dostawali coś takiego. Nie wiem. Tak czy siak, no jest to medal Luftwaffe. Tak o się prezentuje. Fajny znaczek. Dobra, może nie fajny. A może inaczej, fajny orzełek. Taki wiecie, tak rozpotarte skrzydła ma, taki orzeł. Sokół taki, milenium. Dobra, może ja już się jednak przymknę. I to chyba na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że przedmioty Wam się spodobały. I ogólnie, że to Wam się spodobało, ten cały materiał. Wybaczcie, że jeszcze raz przepraszam Was, że nie mam je tak długo na YouTubie, na żadnym z kanałów. Ale wiecie, zaczęła się szkoła, liceum. <coughs> O kurde bele. Ach, ten kaszel palacza. Dobrze, żebym ja jeszcze papierosa na oczy widział. <clears throat> No i co? Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz napiszcie, co sądzicie, co powinienem zmienić. Może fryzurę. No w sumie jakby tak spojrzeć, to mógłbym się obciąć, nie powiem. Wracając, cóż, to chyba na tyle w tym materiale. Jeżeli wam się nie spodobał ten materiał, to i tak zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo będzie mi przykro, jeżeli nie zostawicie i was znajdę wtedy. A teraz, bez zbędnego przedłużania już tego materiału, bo on i tak trwa 15 minut. Cześć!